Mimo, że jest ciężko, ja dalej ciebie kocham. Kiedyś ci to wyznam, kiedyś temu podołam. Moje serce już ofiarowałem tobie. Już od dawna jesteś ciągle w mojej głowie. Mimo, że jest ciężko, ja dalej ciebie kocham. Kiedyś ci to wyznam, kiedyś temu podołam. Moje serce już ofiarowałem tobie. Już od dawna jesteś ciągle w mojej głowie. Ile bym dał, bym mógł złapać cię za ręce. Ile bym dał, byś mogła usłyszeć wers ten. 8 kier było o tobie, pewnie nie wiedziałaś. Szczerze trochę boli, że nie odsłuchałaś. Ciągle czuję wzrok, ale to nie jesteś ty. Ciągle z tobą gadam, ale to są tylko sny. Jest tyle kobiet, ja chcę pogadać tylko z tobą. Mogę ci obiecać, że będę zawsze z sobą. Mimo, że jest ciężko, ja dalej ciebie kocham. Kiedyś ci to wyznam, kiedyś temu podołam. Moje serce już ofiarowałem tobie. Już od dawna jesteś ciągle w mojej głowie. Mimo, że jest ciężko, ja dalej ciebie kocham. Kiedyś ci to wyznam, kiedyś temu podołam. Moje serce już ofiarowałem tobie. Już od dawna jesteś ciągle w mojej głowie. Czemu mam uwierzyć w miłość, która nie istnieje? A ty w końcu, skarbie, weź już we mnie. Wiem, że to już jest gra emocjonalna, ale świecisz jaśniej niż gwiazda polarna. Ciągle boli serce, gdy widzę znów to samo. Chęć opuszczenia tego może się uda za rok, bo za dużo gier jest ciągle wokół nas. Ja chciałbym tylko z tobą spędzać mój czas.